Siemaneczko moi drodzy, witam was w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj w końcu premierowe otwarcie nowej strefy Aqualantis. Ale wróćmy sobie do samego otwarcia, ponieważ wam go za bardzo nie pokazałem. A dlaczego? To teraz wam się pojawi urywek. Otóż, moi drodzy, było tyle ludzi i otwarcie tutaj takie z bliska, żebyście, wiecie, mogli zobaczyć te pokazy, to wszystko, bo widziałem tam kątem oka, że były pokazy ognia i jakieś inne, bo reszty niestety nie mogłem zobaczyć. Było tylko dla mediów lub dla tych ludzi, którzy się tam dorwali do samego początku. Nam niestety się nie udało, nie byliśmy ani na otwarciu komedia, tylko po prostu jako ludzie staliśmy w kolejce i to tak naprawdę na samym końcu, dlatego wam go nie pokazałem. Wiem, że tam Karol Frisch coś mówił, nawet był przy ekipie, też macie tutaj urywek. Także moi drodzy, już widzieliście dwie kolejki z tej strefy na moim kanale, ale dzisiaj pokażemy wam wszystko, dosłownie wszystko, co się tutaj znajduje. I pamiętajcie, ej, konkursik jest, także możecie wygrać w dzisiejszym filmie bilet, ale co trzeba zrobić? Dowiecie się na samym końcu filmu. Oczywiście trzeba będzie subskrybować, więc możecie to zrobić już teraz, a my śpieszymy wam teraz z pokazaniem tego, jak wygląda <laughs> właśnie ta strefa, ktoś się tam surmi.
Ktoś cię woła. To co, oficjalnie otwieramy?
Tak, dawaj Dawid.
Otwieram.
<laughs> Oficjalnie otwarte.
Piona.
Brawo, mamy nową strefę. Pierwsza kolejka, na którą się udamy, to jest Tidal Wave Twister. Nie wiem, czy to dobrze powiedziałem, pewnie znowu mnie zlinczujecie w komentarzach, ale moi drodzy, jest to kolejka, która przypomina wyglądem UFO i ona tutaj jest na samym początku, jak wejdziecie sobie na park, ładnie sobie lata nad przejściem i musimy ją po prostu przetestować. Ponoć jest podobna do Azteka, czyli do naszej znienawidzonej kolejki, bo nam się pewnie będzie chciało wymiotować, ale przetestujemy ją specjalnie dla was na samym początku. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale dam radę. Dawid, boisz się?
Nie.
Nie boisz się? Nie będziemy wymiotować?
Będziemy.
Ogólnie zobaczcie sobie najdziwniejszy sposób siadania w tym parku. No, Dawid. Super.
Jak się czujesz?
Dziwnie. Mega dziwne siadanie.
Dziwnie, nie? Tak jakbyś...
Jak tu się zapina? Się wysuwa. To się wysuwa, nas zapina.
Jezu.
Widzicie to? Automatycznie, jakie dziwne. Jedziemy pierwszy raz tą cholerną kolejką. Na nowej strefie. <clears throat> Dziwne uczucie, jak się tak siedzi, no nie?
No tak...
Strasznie dziwne.
Jeszcze nigdy tak nie siedzieliśmy na kolejce.
Uczucie podobne jak na Azteku. Chyba gorsze?
Myślę, że... Nie, na razie się spoko czuję, ci powiem.
Spoko, no nie?
Ale nie wiem, jak się będę czuł, jak tam dojedziemy, nie?
Może przez to, że tak siedzimy. No.
Ja pierdzielę.
Nie no, ale spoko. Bo to, że tak trochę jedziemy do przodu, do tyłu, hamuje.
No to tak jest. Różnorodność taka, nie?
Różnorodność się nie chce tak wymiotować. Ej, no spoko.
A fajne jest to zapięcie nawet. Ciekawe. Patrz. Spoko, naprawdę fajna kolejka. Nie przesadzona jak Aztek. Spodziewałem się większych obrotów. A dostaliśmy...
A i co, to już koniec?
No to już jest koniec. Moi drodzy, wyszliśmy właśnie z UFA. Zobaczcie sobie, jak ta kolejka fajnie jeździ nad ludźmi. W ogóle to jest to przejście. Kozacko to wygląda. Nie chcę wam się wymiotować. To te wszystkie przeciążenia tak fajnie się rozkładają i nie ma tego uczucia w głowie, że się cały czas kręcicie. Warto się na nią udać, nawet na samym początku, bo jak widzicie, dzień dalej się kręci, dalej jest kolorowo. Stormy Ship jest to kolejna kolejka, na którą idziemy. Jest to taka łódeczka, która się znajduje za mną. Też tutaj zaraz na początku, taka malutka rureczka. Dawid tutaj się opala. Popatrzcie, jaka długa ta kolejka. Najdłuższa kolejka w Energylandii.
Ja się mega boję.
UFO było lepsze. <laughs> Poza tym się...
Ej.
Nie mów, że ci się chce już wymiotować.
Jeszcze nie, ale za chwilę pewnie tak.
Dawid, jak tam samopoczucie?
No już jest spoko, ale nie, to nie dla mnie te kolejki znowu się kręcą, kręcą, kręcą i końca nie widać.
Gorsze niż, moi drodzy, UFO. Znaczy, bardziej się chce po tym wymiotować.
Nie, na UFO fajnie, podobało mi się UFO.
Takie bardziej, bardziej nieprzyjemne. Cały czas się kręcicie, nie ma żadnej frajdy. Wydaje mi się, że to jest najmniejsza kolejka w ogóle w Energylandii. Pod względem długości torów. Idziemy teraz, Dawid, chodź na to. Aqualantis Grotto Expedition, czyli to mamy łódeczki, po prostu sobie popłyniemy. Moi drodzy, popatrzcie się, na tym sobie właśnie płyniemy, na tamtym byliśmy. Także to są takie łódeczki, które płyną, bo teraz się zapytałem, mogłem się zapytać o to wcześniej, 8 minut to płynie. Masakra, moi drodzy. Tyle czasu nie sądziłem, że tutaj stracimy, ale zobaczymy, może to jest warte tego czasu. Nie wiem, co my tutaj zobaczymy, ale czekajcie, rollercoaster ekipy tutaj leci. Jak się drą ludzie.
Kość Karol, 100 km na godzinę. Poczuj wiatr we włos.
No widzę, jak ci lecę. Popatrzcie, jakie ładne ujęcia tutaj mamy, moi drodzy. Takich ujęć nigdzie nie ma. Także nie jest to warte, tak jak mówiłem, jeżeli ktoś sobie chce zrobić chwilkę przerwy, napić się czegoś, zjeść sobie coś, w takim wypadku ta kolejka naprawdę spoko, ale nie ma tutaj za bardzo nic takiego ciekawego do podziwiania, także kolejka średniawka, średniawka. Moi drodzy, także naszła w końcu pora, żeby iść na kolejkę ekipa. Byliśmy już na niej ostatnio. Jeżeli chcecie pełny przejazd, odsyłam was do mojego ostatniego filmu. Nie będę dzisiaj o niej zbyt dużo mówił, po prostu się nią przejedziemy.
Moi drodzy, kolejka taka sama, dobra, troszkę lepsza niż bumerang na strefie familijnej, dlatego ja się nią jakoś mega nie jaram. Spoko, fajnie się z nią przejechać, również polecam, w szczególności najmłodszym, bo wiadomo, że ich to będzie bardzo jarało. Tutaj są jakieś... Co to, Dawid, jest? Ale to jest takie dla najmłodszych. O, pedałuje się, Dawid!
Tu jest nas.
Pedałujesz i lecisz do góry.
To nie idziemy, bo mi jest ciepło.
Okej, pedałuje się, osiąga się jakiś pułap i tyle. Kolejka dla najmłodszych, już wam mogę powiedzieć od ilu centymetrów tutaj jest wejście. Wejście od 100 centymetrów z opiekunem, 120 centymetrów bez opiekuna. Kolejka taka fajna, żeby się, wiecie, pobawić z jakąś grupką znajomych. Dzisiaj nam jest okropnie ciepło, dlatego ograniczamy sobie wejście na takie kolejki, żebyśmy po prostu sobie dnia całego nie zepsuli. Tam macie coś do jedzenia, slushy. Tu jest jeszcze jakieś, co tutaj jest? Donaty. Czyli jak na każdej strefie możecie sobie coś przekąsić, coś zjeść, coś wypić, coś zimnego, coś ciepłego. Także to się znajduje na każdej strefie.
Pero, bo nasze armatki nie działają.
Co?
Przerwa tych.
Kurde! Przerwa techniczna jest na armatkach, myśleliśmy, że sobie na nie pójdziemy, ale może później jeszcze będą otwarte.
Ja myślałem, że się spocimy.
Sprawdzimy to jeszcze. A armatki wrócimy do was, o ile będziecie czynne. Moi drodzy, w ogóle byliśmy sobie tutaj na Twisterze, nie zauważyliśmy takiej kolejki tutaj dla najmłodszych. Na nią również nie będziemy wchodzić, ponieważ oszczędźmy sobie tego wstydu, po prostu bez sensu. Ale no wiecie, muszą być też takie kolejki dla najmłodszych. I wiadomo, że one zawsze będą, z każdą strefą, która powstaje, że będzie coś większego. Niestety tych większych kolejek tutaj mamy tylko dwie, trzy. Dobra, UFO jest jeszcze większe. No a reszta jest taka dla najmłodszych. Idziemy sobie teraz przed samo wejście. Bałeś się?
UFO. A ja się boję, że coś wypadnie z tego, jak przechodzimy tutaj. Za każdym razem, jak tędy przechodzimy, to myślę, że jakiś kółko czy coś.
Moi drodzy, na samym początku, tutaj jest w końcu cicho, spokojnie, znajduje się strażak. Na strażaku w Bajkolandii można się ochlapywać po przekątnej. I chcemy to tutaj również sprawdzić, ponieważ jest to bardzo fajne urozmaicenie i można się bardzo fajnie na tej kolejce bawić właśnie w Bajkolandii. I mam nadzieję, że tutaj będzie tak samo. Jeżeli będzie blokada, to dupa, a jeżeli nie, to będzie fajnie.
A chciałbym cię ugadzić trochę.
Ja też bym chciał właśnie się tutaj oblać trochę. Moi drodzy, wchodzimy sobie do klatki. Klatka ma takie dwa ten, tam jest Dawid. Halo Dawid. Ciekawe, czy mi się go uda oblać. Dawid, nie będę mógł cię oblać. Jeżeli będzie blokada, to dupa. Ty, lecimy do góry. Stefan. Pyk, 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 pyk. Słabiutkie. Nie, to nie jest strażak. Niestety. Moi drodzy, wizytówka tej przepięknej strefy, czyli abyssus. Teraz się właśnie na niego udamy. Już mogliście zobaczyć cały odcinek z tej przepięknej kolejki, ale pójdziemy sobie na nią znowu i znowu wam co nieco o niej powiem.
Kolejka to jest średnio.
Zawsze przed naszym przejazdem musi coś się działać, no nie? Ja pierdzielę.
Dobrze, że przed albo po.
No.
A nigdy w trakcie.
Nigdy w trakcie. Na szczęście. Nie widać ich teraz z GoPro.
No, zostali tam.
Ale stoi, jedna kolejka właśnie stoi pod daszkiem.
No, zostali. Zostali w tamtym budynku.
My nie możemy wejść. I czekamy. Ciekawe, co się stanie. Ciekawe, czy pojedziemy w końcu? Trochę czekanie już jest, no nie? Jest, wchodzimy. W końcu jedziemy my. Pierwszy przejazd ludzi. Moi drodzy, możemy powiedzieć, że otwieramy tą kolejkę, która się popsuła już w dzień premiery, no ale trudno. Ale trudno. 1316 metrów, moi drodzy, przed nami do pokonania. Fajna, bo długa. Tylko szkoda, że się przed chwilą popsuła. To mi tak trochę zepsuło humor.
No, jesteśmy testowymi osobami.
<laughs> Trochę mi to popsuło humor, ale miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Kurde, mam to w głowie, że się popsuła i się boję.
Nie przejmuj się, może się nie zepsuje.
Jak nie wyjedziemy do góry, to będzie przypał. A tak szybciej dzisiaj jedzie, no nie? Jedziemy!
Jedzie do lewej.
O, fajny komentarz. <laughs> Żyjemy! Moi drodzy, wyszliśmy właśnie z Abyssusa i powiem wam, no kurczę, dzisiaj się czułem bardziej ekstremalnie, może przez to, że się ta kolejka popsuła, dlatego byłem troszeczkę zmartwiony, trochę się bałem, nie ukrywam, ale dałem radę i kolejka mi się bardzo podobała, tak samo jak ostatnio, naprawdę jest mega, ale moi drodzy, jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej o tej kolejce, zobaczyć pełny przejazd, zobaczyć, czy jest bardziej ekstremalnie z przodu, czy z tyłu, odsyłam was do mojego ostatniego filmu. A teraz, moi drodzy, czas na pokazy Aqua Jump, które również się tutaj odbywają w trzech różnych godzinach. Moi drodzy, pokazy były koks, troszeczkę krótkie, bo oddali chyba tylko 6 skoków, ale bardzo fajne i to, że oni pokazali 6 skoków, to nie znaczy, że oni się do tego chwilę przygotowywali, tylko ćwiczyli do tego na pewno kilkanaście lat, żeby zrobić właśnie coś takiego porąbanego. Dlatego ja chłopaków szanuję, pięknie wykonana robota, mega mi się podobały pokazy. Moi drodzy, Waterfight dalej nie działa, więc nie będziemy w stanie go dzisiaj dla was niestety przetestować, a szkoda, bo mieliśmy naprawdę ochotę się troszeczkę schłodzić, bo jest 32 stopnie w dniu dzisiejszym. Mega dużo.
Moi drodzy, ogólnie większość kolejek na tej strefie to jest 120 cm z opiekunem. Moi drodzy, to tyle w tej strefie. Wszystko wam pokazałem, plus minus. Oczywiście wszystkich sklepów wam nie pokazywałem, bo myślę, że was to bardzo nie interesuje. Kolejki tutaj są najważniejsze. A niestety jestem troszeczkę zawiedziony, ponieważ brakuje mi takiej kolejki, wiecie, jak Majan, jak Formuła, takiej słabszej od Abyssusa, taką pomiędzy ekipą a Abyssusem, takie coś by tutaj naprawdę siadło. Szkoda, że jest tylko jedna taka duża naprawdę kolejka, bo tak jak ekipa czy UFO, no to one są spoko, ale to są bardziej takie kolejki familijne, wiecie, nie da się na nich tak za dobrze wybawić, a szkoda. Ale mimo wszystko strefa bardzo ładnie zrobiona, bardzo ładny wystrój, wszystko mi się tutaj podoba. Jest sympatycznie, bardzo sympatycznie, szkoda tylko, że nam się dzisiaj abyssus zepsuł, ale dobra, wybaczam, wybaczam, nic się nam nie stało, przynajmniej, także git. Moi drodzy, najważniejsza rzecz, bo wszyscy pewnie czekają, co z konkursem. Mówiłeś, że będzie konkurs, co trzeba zrobić? Moi drodzy, to co wam wcześniej powiedziałem, oczywiście subskrybować mój kanał, polajkować ten film i teraz słuchajcie. Na Instagramie musicie mnie zaobserwować, tutaj wam się wyświetli mój Instagram i moi drodzy, w komentarzu pod tym filmem piszecie gotowe. I to tyle. Za tydzień wyniki na moim Instagramie, na story dodam, także spokojnie, nic was nie ominie. No i moi drodzy, to tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, siemka!